Właściwie pytanie jest retoryczne. Jak można być długo na węglowym haju? Bo wydaje się, że posłowie PiSu i posłowie Konfederacji trwają w tym węglowym haju i co to powoduje? To, że przysłoniło im to oczy i nie zauważyli w dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym, że trzeba budować elektrownie gazowe, żeby zabezpieczyć stabilność dostaw energii do każdego domu. Czemu tego nie zau-, nie zauważyli? Ano bo jeszcze pamiętacie, niedawno mówili, że wszystko węgiel, węgiel, węgiel ponad wszystko, a węgiel tymczasem coraz droższy, coraz głębiej kopany, coraz mniej ekonomiczny i węgiel, który na hubie ga-, hubie węglowym w Amsterdamie kosztuje dwa razy taniej niż węgiel polski. No trzeba otrzeźwieć z tego haju i zrozumieć, że w tej chwili dla transformacji energetycznej gaz jest niezbędny.